Jest 11:15. Po przejściu 5 km doszliśmy na dworzec autobusowy nowy. Też jeszcze trochę wody leje z góry, nie wiem, czy to dobrze widać, czy w ogóle widać. Witajcie. Kolejny dzień, kolejne przygody. To już Kamisia szykuje nasz baner na dzisiaj. Naszym celem dzisiaj jest Denizli. Jak, Kamisia, wrażenia? Nastroje?
A już tu zapomniałam, jak to jest stopa łapać 2 dni w Isparcie.
No.
Trochę mnie rozleniwiły. Hamam. <laughs>
Śniadanie na dachu. Teraz już jesteśmy sami. Już koniec. O, jajko się znalazło. No, nakładaj sobie. Pokażę wszystkim, co sobie nakładasz.
Nie no. Troszkę tych ziemniaczków, bo były dobre.
I Kamisia sobie wzięła dwie kromeczki, jajeczko, ogóreczek, pomidorek, ziemniaczki, sałata. Dżemik brzoskwiniowy jest super. Tutaj czaj. No i jeszcze wziąłem taki serek biały. I tutaj jest hotelu, gdzie mamy śniadanie na dachu. Mamy taki oto widok, taką panoramę miasta. Z ciekawości otworzyłem szafę tutaj w pokoju. No i mamy kocyk do modlitwy. I ichniejszy, no, nazwijmy go różańcem, tak? Aczkolwiek to nie jest różaniec. Taki zestaw do modlitwy, jakby ktoś zapomniał w podróży. Tak samo jak w europejskich hotelach, często w Niemczech, czy na przykład w Finlandii, wiem, że się spotkałem z tym, jest Biblia w szufladzie przy koło łóżka.
Godzina 10:15. Idziemy w kierunku drogi do...
A jaki jest dzisiaj w ogóle dzień?
Piątek?
Piątek?
Piątek. Jutro będzie chyba tydzień, jak tu jesteśmy.
No tak, no.
No. A zostanie nam jeszcze tydzień. A wydaje to się, że tyle już tu spędziliśmy czasu, nie?
No, masakra.
No.
Przecież normalnie na all inclusive to byśmy już się
Nudzili.
szykowali do domu.
No, no tak.
No. Bo pewnie znając życie byśmy mieli o czwartej w nocy samolot.
Tak, a przyjechalibyśmy w niedzielę.
No.
Bo w sobotę o 23 wylot byłby. Chyba mają WF.
Albo przerwę.
Albo przerwę. Ale na przerwie to ich wszyscy, patrz ile czasem ich było, że tak dużo ich wychodziło.
Ale raczej WF.
Wszyscy mają takie same ubrania. Tu Różane Królestwo.
A my dalej idziemy. Nie wiem, ile już przeszliśmy. Mamy karteczkę. No i próbujemy łapać coś, żeby wyjechać z miasta. Jak nie złapiemy, to wsiądziemy w autobus. Przechodzimy koło czegoś, nie wiem. Aha, to jest kawiarnia. Po prostu.
Tak, kawiarnia. I nagraj ten zabyteczek tutaj.
I tu, co to jest?
A to jest ten ichniejszy duży Fiat.
Ichniejszy duży Fiat.
Jest 11:15. Po przejściu 5 km doszliśmy na dworzec autobusowy nowy. No i Kamisia próbuje coś złapać.
Mnie ręka boli.
Już ją ręka boli.
No 5 kilometrów nikt nam się nie zatrzymał.
No. Tam jest taki widoczek na góry. Piękny zresztą. Są kolejne góry. No i tu nowy dworzec autobusowy.
We travel but by hitchhiking also, but just on the coast.
What is hitchhiking?
Autostop.
Hitchhiking is autostop.
Ah, okay. <laughs>
Pan kupił nam figi na poboczu. Będziemy jeść.
Znaczy ty będziesz siadła.
Nie no, ty też spróbujesz. Paweł próbuje figę. To możesz jeść ze skórką. I jak, Pawełciu? Oczywiście musi popić.
Z początku jak owoc, ale potem jest mega słodkie.
No.
Udało nam się złapać <laughs> podwózkę prosto do Denizli.
Bezpośrednio.
Bezpośrednio. Najpierw żeśmy godzinę szli na dworzec i tam udało nam się praktycznie po 3 minutach, tak? 4? Jakoś tak, no. No i jedziemy właśnie z naszym kierowcą Bekirem. I za godzinkę gdzieś będziemy na miejscu. I się zastanowimy, czy zostajemy dłużej, czy jedziemy prosto do Pamukkale zwiedzać dalej i dalej, dalej. <laughs> Właśnie się zorientowałem, że przez ostatnie 2 minuty nagrywałem, ale nie nagrywałem, bo nie kliknąłem nagrywania. W każdym razie mówiłem, że tutaj te góry, które są naokoło, na przykład ta przed nami, to większość z nich ma co najmniej 2, niektóre nawet po 3000 metrów, tak jak tu i tam z lewej też są takie wysokie szczyty. Tutaj mamy gradację gór, na początku mam takie małe pagórki, potem wyższe góry, a na tam dalej w tle widać potężną górę pewnie ze 3,5 tysiąca metrów.
Tak, tutaj właśnie się dowiedzieliśmy, że naokoło Denizli jest region winiarski. Dość znany tutaj w Turcji. Po 164 km i 2 godzinach podróży zajechaliśmy do Denizli. 650 tysiącami mieszkańców Denizli zajmuje ledwo 15. miejsce w Turcji pod względem wielkości. Całą trasę przejechaliśmy z Bekirem, który również przyjechał na wakacje do Turcji, z tym, że on do rodziców. Na co dzień mieszka w Niemczech. Link do jego Instagrama jest w opisie. Zostawcie mu lajka albo komentarz, żeby wiedział, że jest dobrym człowiekiem. A my wracamy do filmu. Tak jak wspomniał nasz kierowca, tutaj jest klimat podobny do Antalii, co czuć i widać. No jeszcze tak w połowie drogi między Ispartą a Denizli było no, trochę chłodniej i tak mocno pochmurnie. A tu już słoneczko, ciepełko, palmy, nice. Właśnie nam kierowca Bekir wytłumaczył, co oznacza nazwa Pamukkale.
Pamuk is the name of cotton, and Kale is the name of a castle. So it's mean castle of cotton. You're welcome.
Thank you, Bekir.
Tu jakaś jest...
<laughs> No i dobrze, i dojechaliśmy.
Tak.
Dojechaliśmy do Denizli. Udało się szybko, łatwo i przyjemnie. Z bardzo miłym, bardzo miłym panem Bekir.
Bardzo miłym. Pierwszy raz mogliśmy sobie swobodnie pogadać po angielsku.
Dokładnie z kierowcą. No i teraz idziemy coś zjeść.
Idziemy coś zjeść standardowo. Idziemy jeść, szukamy hotel, idziemy do hotelu i chcemy jeszcze dzisiaj jechać do Pamukkale, więc musimy się streszczać, żeby
Dokładnie. I ogarnąć, jak tam dojechać. Prawdopodobnie pojedziemy autobusem jakimś
nie tracić czasu, bo jutro już chcemy jechać gdzie indziej.
dalej, tak. Jeszcze się zastanowimy, czy umówić się z Alim i jak.
Aha, no właśnie, tak, z naszym kierowcą, który nas wiózł do Afion, bo będzie jutro w Denizli i chciał się spotkać na herbatkę.
Nas do Afion. Przyszła zupka. Kamisia jeszcze pisze tylko mamie, że dojechaliśmy. I tu kolejne rzeczy wchodzą na stół.
Gdzie?
Do pide, tak.
No są. A jemy zupę z soczewicy, taką tradycyjną, chlebek.
Jest omnom.
Dobrutka. Pide. Tym razem z mięsem i serem.
Pide.
No.
No i co? Jemy. My się bieremy za jedzenie.
Nie ma piczku jeszcze.
A wy sobie pooglądajcie w tym czasie Coś innego.
Byliśmy już na dworzec. Będziemy jechać do Pamukkale 76. stanowiska. Pan ochroniarz w ogóle do nas zagadał, gdzie idziemy, bo szukaliśmy po tych wszystkich firmach przewozowych. Przy okienkach jest napisane, gdzie jadą, dokąd. I pan do nas sam zagadał, gdzie chcemy jechać.
No i ruszyliśmy i tutejszym zwyczajem najpierw czekaliśmy, aż bus będzie pełny. Tak.
Pełny do osób stojących, bo jak <laughs> było jedno wolne miejsce siedzące, to było za mało wypełnione.
Dokładnie. Dokładnie. Tutaj musi być pełny, pełny, jak bardziej.
Jak nikt nie stoi, to znaczy, że jest niepełne.
To znaczy, że jest pusty. O, i nawet się drzwi zamknęły przez przypadek same. <laughs>
Na zakręcie.
No, udało nam się po 40 minutach jazdy busikiem przez tutaj tureckie wsie. Udało nam się dojechać do Pamukkale. No i na razie sobie dreptamy przez starożytne rzymskie miasteczko ruiny miasta Hieropolis. O, takie coś. Podejdę bliżej. A, <laughs> Kamila, my jesteśmy tu. Tu są te wszystkie ruiny. Tu, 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 tu. A my tak naprawdę chcemy dojść tu. <laughs>
Serio?
No. No, także tego. Tam gdzie jest B.
Czyli to serio są 2 kilometry?
Czyli to serio są 2 kilometry. Dobra, idziemy. No.
Że nie zobaczymy tego Hierapolis. Znaczy, że wolimy iść na tarasy niż na to Hierapolis. <clears throat> Bo nie będziemy mieć tyle czasu, ale czyli i tak będziemy musieli przejść przez to.
Entrance, czyli co? Będą płatne wejścia?
No tak, raczej.
Informacjon, ale to wszystko puste. No przecież to normalnie powinny być sklepy, wszystko. Ludzie. Ludzie, tu nikogo nie ma.
Może już jest po tym.
Po sezonie.
Wiesz, że ja dzisiaj kawki nie piłam?
Wiem, że ty kawki jeszcze nie piłaś.
W ogóle. Mogłam sobie wziąć taką.
To dlatego jesteś taka nieznośna dzisiaj.
No wszystko jasne.
No wszystko jasne.
Tam są tikety, a zostań już tam, a ja idę zobaczyć.
Dobra.
Jedziemy. <laughs> Guzikiem, bo nam się iść nie chciało 2 kilometry.
Dokładnie.
Chcemy się potapać
Tam.
w wodzie bawełnianej.
A przy okazji pokażemy Wam co nieco. No to jest jedno z takich miejsc, które raczej z Kamilą unikamy, bo jest dużo ludzi.
My lubimy jedzonko i kamieniczki,
I mało ludzi. Ładne rzeczy i mało ludzi.
no generalnie architekturę i nie lubimy popularnych miejsc. No ale skoro już
Ani ludzi. <laughs>
jest tam dużo ludzi. No ale skoro już tu jesteśmy,
No to głupio było nie skorzystać. Tak, bo prawdopodobnie tak więcej nie przejdziemy. Mi zadał pytanie, ile ludzi tu jest, to właśnie jest ich tyle. Jest kilka osób. No i dreptam sobie, idę tu. Ale coś tu zepsuli, bo to było... Tu powinno być więcej tego. Gdzie tu jest woda? Halo, gdzie tu jest woda? Gdzie to są te słynne tarasy, tak? Kamila! Oszukano nas! Oszukano nas, tu nie ma tej wody. Jak wyszło? Oni tu przekopali po prostu chamy i prostaki. Oszukano nas. No, no dobra, no jest ładnie, jest biało, tak? No. I tak to sobie tuptamy. Mamisiątko sobie tam stoi. Mamisiątko! Kurde, musiałbym jakiegoś fryzjera ogarnąć. Już za długie mam te włosy. I wąsa też. Jeśli chodzi o wizytatorów, którzy tutaj są, to najwięcej jest ich z Dalekiego Wschodu, z państwa środka tak zwanego, oraz lokalsi, miejscowi. No i tak to sobie płynie bystra woda.
A tu no widać, że to już powysychało, że to nie jest to, co kiedyś. Tu podobno było pięknie, wszędzie woda. A teraz co? Zostały formacje skalne i trochę rzeczki płynącej i kilkanaście basenów ledwo. Przynajmniej 4 minęliśmy już wyschnięte. O, tu tamy, żeby chociaż jeszcze tym zasilić. O. Też jeszcze trochę wody leje z góry, nie wiem, czy to dobrze widać, czy w ogóle widać. Taki mały protip dla ludzi, którzy tutaj przyjadą.
Jeśli wejdziecie od North Gate,
Pamiętajcie o tym, jeśli wejdziecie tam od góry,
nie da się przejść naokoło.
to tutaj nie da się przejść naokoło, tak jak Kamila właśnie mówi.
Trzeba wracać pod górę.
Więc lepiej jest tutaj tą dolną bramą i po prostu <laughs> wejść raz pod górę, niż...
Idziemy tam górą.
A możemy spróbować. Powiem, co przyjemnie się chodzi po tych takich, jak są takie małe te wyżłobienia, to po tym się mega przyjemnie chodzi. A jak są takie duże, no to się tak wbijają nieładnie. A te to tak przyjemnie aż nawet. O, takie tup, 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 tup. I tutaj jeszcze z góry woda leci. Tu się wszędzie pięknie rozpływa na tych kwiatkach bawełny. I wpływa tutaj do basenów, do jeziorek. Teraz ja zrobię skażenie tego jeziora. Ryby w morskim oku zdechły. W czarnym stawie też zdechły. A tam jest niedźwiedź. Niedźwiedź. Idzie bestia. Jeszcze mnie nie zauważyła. Może zdążę uciec. Nie, zauważyła. No nie ma ucieczki. Ratuj się kto może. Dla mnie już za późno. Na busik do bramy wyjazdowej. Ej, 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 au. Zaplątałem się w jakieś chaszcze, który mamy za 20 minut. Postanowiłem, że sobie troszeczkę pochodzę po tutaj. No i co my tu mamy? Jakieś ruiny. Skały, stare skały. Stare kamyczki. To ludzie kiedyś budowali. Żyli tu. Mieszkali.
I się jeszcze ludziom chce tam iść, tam coś zwiedzać. Mnie by się nie chciało. Ale jak sobie człowiek pomyśli, że tutaj było życie, to jest piękne miejsce swoją drogą. O, tu jakieś dachóweczki chyba, tak? To chyba są dachóweczki. To są na pewno dachóweczki, tak. No. Tak. To są dachówki. No i to by byli na tyle z naszego pobytu w Pamukkale. Ej, gdzie tam? Jak oceniasz nasz pobyt tutaj w Pamukkale?
Pamukkale?
Warto, nie warto?
No baseny spoko, no tak na raz.
No, nie oszukujmy się, że przyjechać tu, zobaczyć, spoko, ale czy to jest warte 30 euro za osobę?
Nie, <laughs> w ogóle.
Zdecydowanie nie.
No.
Czy warte jest wydanie 40 i więcej, żeby jeszcze założyć słuchawki z przewodnikiem i łazić po muzeach, gdzieś po skałkach?
Nie. Czy ile ten basen Kleopatry?
Basen Kleopatry 40 zł, 360 czy 340 lirów. Warto?
Kąpiemy się w domu.
Mhm. Zdecydowanie tak. Ruiny, które widzicie, to starożytne miasto Hierapolis. Zostało założone w II wieku przed naszą erą, a jeszcze wcześniej było tu osadnictwo od około V wieku przed naszą erą. Miasto w historii było wielokrotnie nawiedzane przez trzęsienia ziemi, po czym odbudowywane, a następnie znowu niszczone. W 1354 roku zostało ostatecznie opuszczone po, a jakżeby inaczej, trzęsieniu ziemi. Pod koniec XIX wieku zaczęły się prace archeologiczne, a w latach 70. XX wieku odbudowa miasta. Na chwilę obecną można podziwiać m.in. łaźnię, główną ulicę z bramą Domicjana, świątynię Apolla, świętą sadzawkę zwaną basenem Kleopatry, w którym o dziwo Kleopatra nigdy się nie kąpała, teatr rzymski na 10 tysięcy osób, nekropolię oraz dwa kościoły. My oglądaliśmy te wszystkie ruiny z perspektywy busiku Meleksa, który za dwukilometrową trasę kosztował 40 lir od osoby w jedną stronę, czyli jakieś 5 zł w jedną stronę za osobę. Stoimy teraz przed bramą, czekamy na busa, będziemy próbować coś łapać. Tyle.
Czekamy na busa?
A w międzyczasie mamy pięknie, pięknie zachodzące słoneczko. Tu widok na góry. O, tutaj. O, ale ten hasiok w tym kadrze, co robi robota, nie?
Tak. <laughs>
Pojechaliśmy już na dworzec w Denizli, który tak oto się właśnie prezentuje. Bardzo przyjemne, zielone miejsce, bardzo fajnie to wygląda. Nie, Kamisia? Jest nowy ten dworzec, ma 10 lat dopiero. Jest duży, tu u góry jest taka kafejeczka, no ale ogólnie jest tu zielono, co jest fajne i miłe. Jesteśmy przy starym centrum Denizli, nowym centrum, przepraszam, nowym centrum Denizli, <clears throat> koło jednego z głównych meczetów i koło jednego z większych placów, jeśli nie największym.
Nowy.
I cytując klasyka, tu nikogo nie ma. Tu nikogo nie ma, Kamila. Jest pusto. Jest jakiś hop, a zasadniczo jego głowa.
I kogucik, który jest symbolem Denizli.
I kogucik, symbol Denizli. I kilka osób siedzących, dosłownie kilka osób siedzących na ławce.
Nawet nie ma się gdzie napić czaju.
No, nie piliśmy jeszcze czaju dobrego dzisiaj.
Byliśmy na dynerze, ale było niemiło.
Jedzonku. Mhm.
Było tak, pan był bardzo
Taki cwaniaczek.
cwaniacko ostry do wszystkich.
No.
I nie chciało nam się tam nawet pić czaju.
Czaju pić.
Tylko zjedliśmy, podpiliśmy.
Więc żeśmy zjedliśmy, co mieliśmy zjeść i dokładnie.
Dyner był średni.
Był.
No,
Kola ratowała sytuację. <laughs>
<laughs> ale nawet nie ma gdzie iść.
No. A poza tym to jest, nie wiem, ja takie odczucie, że to na pewno jest najgorszym miastem ze wszystkim, jakim byliśmy.
Nie podoba nam się.
Ale jest takie, nie wiem, jakieś takie dziwny vibe tu jest. Taki niefajny, niemiły. Nie? Niby jest dużo miejsca, pusto, ale jakoś tak dziwnie jest w tym wszystkim. No i idziemy, no. Jedyne, co mi się podoba w tym mieście, to te wypolerowane chodniki.
A mi nie, bo co chwilę się tak ślizgam i prawie idziemy, idziemy i żadnej herbaty.
A jej nie. Kiełza. A mi to się podoba. Dokładnie, no szukam jakiejś czajowni, a tu nawet nigdzie czajanki nie ma żadnej.
Same sklepy i to pozamykane. Jeszcze nigdy tak nie było, że o tej godzinie jest 8:15, a przynajmniej już tak 20 minut chodzimy, że wszystko jest pozamykane praktycznie.
No. Żebyśmy nie natrafili na nic. Tak, zamknięte, no. Zazwyczaj o tej między 7 a 8 to było najwięcej życia w miastach.
No.
I potem to się dopiero przymykało koło 9. Przed 9 się przymykało.
A tu już wszystko zamknięte.
No puste miasto, no. Tutaj jest zagłębie przemysłu odzieżowego, materiałowego. A ani jednego sklepu z ciuchami otwartego. No i nic nie kupimy, no.
Nic nie kupimy.
A ja chciałem kupić.
Ale żeby nie było tych małych tych czajowni.
No właśnie, no nie ma nic.
Żeby nie siedzieli na ulicach, czaju nie pili.
No nie wiem, no nie rozumiem tego.
My są w Turcji czy gdzie?
My chyba są w dupie. Jak tak idziemy, to trochę nie dziwię się naszemu kierowcy Bekirowi, jak na pytanie, co mógłby polecić do zobaczenia tutaj w mieście, to długo myślał, po czym odpowiedział o jaskini, która jest 10 km poza miastem.
No. Tak. Ale to podobno, jak o tym czytałam, to podobno jest takie mini Pamukkale.
Mhm.
No, tylko że się wchodzi do środka gdzieś.
Mhm. No, to fajnie. To Pamukkale widzieliśmy, to już wszystko to widzieliśmy. Ja jeszcze mówił o jakimś wyciągu na górę, skąd widać całe Denizli.
To te kaklyk.
No, a to też jest kilka kilometrów poza.
Tam na pewno nas nie będzie.
Tam też nie będzie został.
O, to gdzie jedliśmy lunch jest otwarte.
O, chociaż ty.
Tu napijemy.
Tutaj żeśmy jedli rano. Rano o 14 obiad.
Ale pide było lepsze wafią.
Dokładnie. No,
Ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma, więc pójdziemy tu na czaj.
dokładnie.
Tak?
Tak.
Ojciu, czy szukamy czegoś innego?
Nie.
Obok jest jakieś coffee.
No to idziemy tam.
Możemy tam sprawdzić.
Tu już będzie koniec odcinka. Dziękujemy za dotarcie do tego miejsca. Jednocześnie zachęcamy do oglądania następnych odcinków oraz do nadrobienia poprzednich. A tymczasem do zobaczenia. Cześć.